Witam, w dzisiejszym poradniku pokażę Ci, jak zmienić kolor oczu w programie Photoshop. Na początku załaduj zdjęcie, w którym chcesz zmienić kolor oczu. Następnie kliknij prawym przyciskiem myszy w tło i powiel warstwę. Kliknij OK. Teraz zaznacz źrenicę, używając lassa lub narzędzia do szybkiego zaznaczania. Zaznacz dokładnie źrenicę i wybierz obraz, dopasowania, barwa, nasycenie. Zaznacz kolor i suwakiem zmień kolor oczu. Możemy też zmienić nasycenie oraz jasność. Potwierdź operację przyciskiem OK. Jak widać, kolor oka został zmieniony. Jednak ja zrobiłem to dosyć niedokładnie, gdyż się śpieszyłem. Cześć.